Ewangelia według świętego Jana, rozdział ósmy, od wiersza dwudziestego trzeciego do dwudziestego szóstego. I rzekł do nich: wy jesteście z niskości, ja zaś z wysokości. Wy jesteście z tego świata, a ja nie jestem z tego świata. Dlatego powiedziałem wam, że pomrzecie w grzechach swoich, jeśli bowiem nie uwierzycie, że to ja jestem, pomrzecie w swoich grzechach. Wtedy pytali go: kimże ty jesteś? Jezus odpowiedział im: po co ja w ogóle mówię do was? Wiele mógłbym o was mówić i sądzić, lecz ten, który mnie posłał, jest wiarogodny, a ja to, co usłyszałem od niego, mówię do świata. Najwyraźniej w tym dialogu Jezusa z Żydami, z uczonymi w piśmie, coś nie zafunkcjonowało. Skoro Jezus nawet powiedział: wy jesteście z niskości, a ja jestem z wysokości. Czyli dwa odmienne zdania, dwa odmienne poglądy, dwa odmienne stanowiska. No nie można się dogadać. No nie jest to takie zbyt spotykane, żeby takie słowa w ustach Jezusa usłyszeć. Po co ja w ogóle mówię do was? Czasami tyle rozmów prowadzimy, które są tylko stratą czasu. Tyle rozmów prowadzimy, które w zasadzie nie rozwiązują problemu, nie wyjaśniają, ale jeszcze tym bardziej doprowadzają do jakichś napięć, do obciążeń i jeszcze trzeba znów przepraszać. Oczywiście nie mamy problemu, wierzę, z przepraszaniem, ale no po co te napięcia? To pytanie Jezusa jest dzisiaj jakąś taką moją inspiracją dla mnie samego i dla was wszystkich. Po co ja w ogóle mówię do was? I oczywiście jest tutaj mowa o takich rozmowach, które nie mają żadnego sensu, które, które do niczego nie doprowadzają. Bo jeżeli jedni są z wysokości, inni z niskości, jeżeli, nie chcę powiedzieć, że ludzie od razu są pod wpływem diabła, inni pod wpływem Boga, nie o to chodzi, ale po prostu spojrzenie na dany temat, na daną sprawę czasami jest tak różne i tyle jest nieustępliwości względem tego, co jest prawdziwe, co czyste, co Boże, bo w zasadzie tylko Biblia, Boże Słowo jest jedynym kryterium tego, co się Bogu podoba, no, że można dojść do takiego wniosku, no po co w ogóle mówić?
Stwierdziłem, że jest to taką odwagą cywilną, żeby mieć mocne argumenty, dlatego Jezus mówi, wiele mógłbym o was mówić, bo to, co wiem, to wiem od Boga, od Ojca mego. I jest to wielką taką odwagą i cywilną taką, no właśnie odwagą, bohaterstwem, kiedy mamy mocne argumenty, mamy mocne swoje spojrzenie i, i rację, ale nie przedstawiamy ich, nie mówimy, bo nie ma sensu. W innym przypadku przyszli uczeni w piśmie do Jezusa z pytaniem, jaką mocą czynisz te wszystkie cuda? Łatwo byłoby odpowiedzieć na takie pytanie. Oczywiście mam moc od Boga, Ojca, przecież widzicie, nie ma tutaj co do tego wątpliwości. Jezus zadał im pytanie. To jest takie, w takiej mentalności hebrajskiej na pytanie odpowiadać pytaniem. I on zadał pytanie, niezręczne pytanie dla swoich rozmówców. Nie wiedzieli, jak odpowiedzieć, nie będę teraz w to pytanie wchodzić. I oni w końcu odpowiedzieli, nie wiemy, jak odpowiedzieć na to pytanie. Sprawa dotyczyła chrztu Janowego. I wtedy Jezus powiedział, to i ja wam nie odpowiem, jaką mocą to czynię. Miałby Jezus mocne argumenty? Oczywiście. Ale ta rozmowa do niczego by nie doprowadziła dobrego. To byłoby bez sensu dalej wchodzić w taką rozmowę. Jezus powiedział, i ja wam nie odpowiem. Znów kiedy spojrzymy na Jezusa, gdy był pojmany, gdy stał przed Piłatem, sam Piłat aż się zdziwił i zadał mu pytanie z takim, z takimi pretensjami, z takim zastrzeżeniem, nic nie odpowiadasz na te wszystkie zarzuty? Jezus potrafił milczeć. Na krzyżu, kiedy go przybili, urągali mu, złorzeczyli mu, prowokowali go, stąp z krzyża, uwierzymy w ciebie. O jakie mocne miał argumenty Jezus Chrystus wtedy. O jakie mocne miał zaplecze, mógł prowadzić zastęp aniołów, wszystkich by tam zmietli. Wyratowaliby Jezusa, ale przecież nie o to chodziło. Ile razy my, kochani, jesteśmy prowokowani w różnych tematach, wkręcani jesteśmy w różne rozmowy, które nie mają żadnego sensu, które nas później obciążają, szkodzą nam. Dobrze jest zadać sobie takie pytanie, po co ja w ogóle mówię do was? Po co ja w ogóle wchodzę w taki dialog? Lepiej się wycofać, nawet jak mam mocne argumenty. Na tym polega mądrość, którą daje Bóg. Powołani jesteśmy do pokoju. Jeżeli dana rozmowa nie wprowadza pokoju w relacje międzyludzkie, lepiej się wycofać, nawet jak mamy swoje mocne zdanie. Dopomóż nam, Boże, w Twojej mądrości, w Chrystusowej mądrości, umieć rozmawiać i też rezygnować z rozmowy, gdy trzeba. Amen.